Podsumujmy wszystkie informacje związane z planowaniem i realizacją zadań w ChatGPT. Przede wszystkim planowanie i realizacja zadań przez ChatGPT jest dostępna tylko dla użytkowników korzystających z płatnej subskrypcji ChatGPT, dla użytkowników ChatGPT+. Po drugie, należy pamiętać, że planowanie i realizacja zadań jest możliwa tylko po wybraniu modelu GPT-4o z zaplanowanymi zadaniami. Żaden inny model nie zrealizuje planowanego przez Państwa zadania. Tylko w tym modelu będzie to możliwe. Po trzecie, warto pamiętać, tworząc prompt, którego celem ma być stworzenie zadania, aby zawierał on jasną instrukcję co do tego, co model ChatGPT z planowanymi zadaniami ma zrobić, czyli utwórz zadanie. Następnie należy pamiętać, że w każdej chwili możemy planowane wcześniej zadania edytować. W każdej chwili możemy również wstrzymać i usuwać planowane zadania. Mamy dostęp do każdego zaplanowanego zadania, kiedy wejdziemy w swoje ustawienia konta użytkownika w ChatGPT, wybierzemy opcję zadania, otwiera nam się okno, w którym są widoczne wszystkie zadania, które są zaplanowane do realizacji wraz z czasem, kiedy mają być realizowane te zadania. I w każdej chwili możemy edytować każde z zadań, jak również wstrzymać lub usunąć zadanie. Podkreślam, funkcja planowania zadań w ChatGPT jest to wciąż funkcja testowa, funkcja, która jest dostępna dla użytkowników w wersji beta, dlatego też nie zawsze działa tak, jak zaplanowaliśmy i planowanie zadań wymaga szczególnej uwagi użytkownika i weryfikacji treści zadań, które planuje ChatGPT.